Oh shit. Siema widzowie, to ja, Shiro. I patrzcie, muszę się wam pochwalić, zrobiłem w końcu swojego skina. Trochę włosy są popsute, więc muszę naprawić, ale jest mój własny skin. <laughs> PogChamp. I jestem totalnie wkurzony, ponieważ ten dom mi się tak nie podoba, że nie wytrzymam zaraz. Zacząłem budować coś pod wodą, ale to tego też nie chcę. Więc stąd się wynoszę. Biorę wszystkie najpotrzebniejsze rzeczy i stąd sobie idę po prostu, nie? Bo mi się tak ciul nie podoba. <coughs> Nie podoba to gówno. Jeszcze w środku wszystko spieprzyłem. Że jestem wkurzony. Po prostu. Ciebie to... No zobaczcie, jak to w ogóle w środku zrobiłem. Tak to tutaj wygląda. Deszcz mi pada w środku. Tu mam taki zakątek. Tutaj śpię. Powiedzmy, że śpię. I tu mam taki jakby magazyn. I to mi się tak nie podoba, bo ten dom jest tak niesymetryczny. Ten schemat był tak gówniany. Ja nie wiem, czemu ja wziąłem ze schematika. Czyż wiecie co, to jestem jeszcze w stanie to odratować. Tak sobie myślę, tylko bym musiał dużo pozmieniać. To może tutaj zostanę, ale musicie dać mi czas na to. Nie będę nagrywał, jak ja to robię, bo muszę to zrobić po swojemu, muszę mieć na to czas. Więc... Nie, nie mogę spać. Więc co dzisiaj? Nie wiem. Wszystko i nic. Muszę sobie zrobić miecz, bo mi się zaraz kończy. Ten magazyn jeszcze jest spoko taki, fajne miejsce. Ale tu, bo tu nie pasuje, bo to jest, nie wiem czemu na tym schematiku jest tutaj tak niesymetrycznie, naprawdę. Może jakbym to zrobił tak symetrycznie, żeby pasowało, to może dałbym radę jeszcze to odratować jakoś. Postaram się. Bym musiał to wiele pozmieniać i zrobić to po swojemu.
Mam kiepsko z jedzeniem, więc będę musiał chyba iść odwalić jakąś prowizoryczną farmę. Więc wezmę to. Posadzę ziemniory jeszcze. Później można je piec, ziemniory dużo dają żarcia, więc ziemniory są kozak. Więc jestem tak wkurzony na to, że jak to tak to wygląda, że nie wiem. Zrobię tą farmę tutaj. W ogóle nie wiem. Muszę to sobie poogarniać. W sumie może na film. Fuck. Może na filmie zacznę to robić. Ten dom. Bo nie mam pomysłu na ten film kompletnie. Po prostu nagrywam coś sobie na zapas. Bo mam odcinki o jeden w przód, w sensie dzisiaj jest sobota, to na jutro na niedzielę już mam film, nie? Spoko jest ten skin nawet, ale no te włosy mam takie spieprzone tutaj, nie? No, miałem taką grzywkę, ale mi coś się nie udała i ten po prawej te włosy są... Już nie umiem robić skinów, kiedyś umiałem. Ale chyba jest git. Tak mi się wydaje. Podoba mi się nawet. Także ten... Czy ty możesz przestać padać? Błagam cię. Widać tu gdzieś słońce? Czy może tak nie za bardzo? Dobra. Ten tutaj przedsionek na taki jakby magazyn jest spoko. Podoba mi się. Tu jest symetrycznie wszystko 3, 3. Cyk. Teraz tak. To zniszczę. I to poprawiam. W ogóle ten deszcz się dopasował do mojego humoru dzisiaj w Minecrafcie, naprawdę. Że jestem wkurzony taki na to. I środek też będę musiał przebudować cały. Ten magazyn jest spoko, ale reszta mi się nie podoba. Nie wiem, czemu ja ze schematika brałem. Koniec końców bym pewnie coś wymyślił. Tak jak teraz patrzę, to znowu robię po swojemu, nie?
Czyli tu jest 3, tu jest 3, tu jest git. Ale to chyba usunę. Koniu, muszę cię na linkę wziąć. Muszę cię przymocować gdzieś. O, już zachodzi słońce, no i kozak. Wkurza mnie to. Ja nie lubię też w Minecrafcie, chociaż na tych shaderach to nawet mi się podoba. Chodź tu. Tu masz stać. No, nareszcie. Już prawie oszalałem. <laughs> Dirta potrzebuję, Jezus Maria. No kurde. Ja mam dirta, no nie mogę z siebie. Tu jest kurna niesymetrycznie, muszę o jedno skrócić. Nie wiem, który debil wymyślał. Nie, tu jest dobrze. Nieważne. Tu nie pasuje, po pierwsze. I zrobiłbym tutaj na samym środku. O shit. Tutaj bym zrobił okna. Tu jeszcze bym zmienił trochę. Nie wiem, który debil to wymyślał. Ale mówię wam, będzie o niebo lepiej. I teraz tak. No. I już jest lepiej. Przynajmniej dla mnie, mi się bardziej podoba. W takim razie. Nie wkurzaj się. Jeszcze mnie nie wnerwiaj bardziej niż już jestem, naprawdę. I tutaj to ramię zrobię chyba takie samo jak to. Wtedy będzie git.
O kurna mać. Ale już byłem tak wkurzony, że chciałem wybuchnąć w pewnym momencie to wszystko w powietrze. Naprawdę. Ale chyba uda się to odratować. I tutaj, bo zrobię wszystko symetryczne. To będzie tak jak to. Znaczy to będzie, no to będzie tak jak to, a to będzie tak jak to. Wiecie co? W ogóle jedna rzecz nie ma sensu. Albo... Dobra, nieważne. Bo myślałem, że te płotki niszczą się dłużej niż zwykła ta kłoda, log. Ale tak samo się niszczy, ale chyba powinna się szybciej niszczyć, no bo to jest przecież takie mniejsze, nie jest mniej trwalsze. Skoro tu jest tak, no to wychodzi, że tu powinna być ściana. Dobrze mówię? Tak, tu powinna być ściana. Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Tu dwa, tak i cyk, cyk. No, jest zajebiście. O, no i kozak. Gdzie to gówno jest? Dobra, ja się będę z wami kończył. To coś tu jeszcze poza filmikiem. Muszę pokazać jeszcze tego skina, bo mi się nawet podoba. Coś tam jeszcze poza filmikiem pokombinuję z tym domem. I do zobaczenia w następnym filmie. To jest film chyba na poniedziałek. Z tego co wiem, to czyli do zobaczenia we wtorek prawdopodobnie. Siema.